Pewnego razu papież Pius IX oprowadzał pielgrzymów po Watykanie. Zadawano mu wiele pytań. Jedno z nich brzmiało: Wasza Świątobliwość, który ze wspaniałych skarbów Watykanu jest najwspanialszy? Obecni tam pielgrzymi myśleli, że wskaże na jakieś bezcenne dzieło sztuki, jakim jest Pieta Michała Anioła. Inni zaś myśleli, że wskaże na jakieś malowidło Leonarda da Vinci. Tymczasem Ojciec Święty sięgnął do kieszeni i wyciągnął różaniec. Trzymając go wysoko nad głową, odpowiedział: Oto najwspanialszy skarb Watykanu. Ten sam papież przy innej okazji powiedział: Dajcie mi armię odmawiającą różaniec, a zdobędę dla Chrystusa z Maryją cały świat. Niech właśnie te słowa papieża pozostaną testamentem na obecne czasy. Stańmy przy Maryi i dla Pana Boga z Maryją zdobywajmy świat.
Ten lepszy świat!